Master Builders.
Geralt zaprasza na w żyć chędożone przygody Purposa. Pozdrawia Jacek Rozenek. Bywaj.
No hello, tutaj Purpose. Czy pobiłem w tym momencie rekord przywitania? Będzie skończył pierniczyć yy, zero przecinek pięć sekundy. Nawet mi się to zaczęło podobać. Knight, rycerz. Słuchajcie, mamy zrobić rycerza. Mm? To całkiem fajne wyzwanie. Ja lubię takie wyzwania. Mhm. To będzie dobre. Dobra. Zaczynamy. Bang, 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 bang. Taki zrobię mu takie chude nóżki. Będzie śmieszny. Nie no, nie zrobię mu takich chudych nóżek, spokojnie. Eee, dobra. Mm. I tutaj, o, tak o. Bang, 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 bang. Bang, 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 bang. No bo jak rycerz, no to wiecie, musi być w y, żelaznej zbroi. No nie, no diamentowej też w sumie można by było, ale, ale w żelaznej będzie fajnie. Będzie spoko, mówię wam. Ja wam to mówię. Wujek Purpose wam mówi. Okej. Trochę za niski. Zrobimy go znacznie wyższego. Dobra. I odtąd już zaczynamy robić zbrojkę. Nie, zrobiłem go równego. Cholerny świat, nie mogę go zrobić równego. Aha, dobra, muszę go przesunąć. Byle szybko. Potem naprawię swój błąd tam na dole, jak zdążę, a na razie muszę go zrobić nierównego zdecydowanie. Dobra, zdążę to zrobić tego na szybciorca. Mhm. Mhm. Dobra, mamy to. Okidoki. Tu może trochę węższego, to nawet tutaj. A tutaj zaczynamy mu budować klatę. No bo przecież musi być zbudowany porządnie nasz rycerz. No bo jakże to by miało być inaczej. Trochę taki robot mi zaczyna wychodzić. Zaraz coś wymyślę. Żeby nie wyglądał ro- robociaście. Mm, może tutaj tak. O, to zrobimy jeszcze. Ok. Tutaj może zacznę mu takie o coś też budować. Fajnie. Żeby to był taki, wiecie, też trochę bardziej taki powiedzmy napierśnik. O, dobra, jest napierśnik, jest pomysł na napierśnik i teraz tak. Tutaj szyjka musimy wystawać ludzka. I teraz budujemy hełmidło. Hełmidło, hamidło. Na początek zrobię sobie takie coś.
Że tak powiem ze wstępu. Okej. Teraz bym tutaj dodał taki kapitan bomba trochę, nie? Hiech. Dobra, ząbki, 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 ząbki. Zrobimy mu ząbki. Dobra, są ząbki. Mm, hełm mu trochę na oczy zajechał. Ten hełm możemy mu jeszcze... A to zaraz dorobię coś fajnego. E, tylko że nie podoba mi się jedna rzecz. Tutaj też jeszcze w takim razie będzie o tak i tak. I ten hełm może być teraz odtąd. O. Fajowo. Nie, no to było jednak dobre. Pięknie. I tu będzie nohal. O, fajnie. Dobra, i teraz muszę mu dorobić oczka. Ja nie pamiętam, czy tu da, dało się, czy się już nie dało. Ja zawsze zapominam. Na jednych serwerach się da, a na drugich się nie da. Aha. Spoko, mam dużo czasu. Minuta to jest naprawdę kupa czasu. No otwórz się! Aha, czyli się nie da. No to się nie da, trudno. Czyli trzeba zrobić to... A czekajcie, a czy ja mogę... Aha, na Game Mode jeden C się nie da w ten sposób, trudno. E, to weźmiemy o to i weźmiemy o to. Ciekawe, czy ja tego shulker boxa mogę tutaj wsadzić. Aha, nie mogę. No to trzeba mu to dać fajowo. I tutaj nawet bym takie o zrobił. To będzie nawet lepiej wyglądało. Łapcie trzeba mu dorobić jeszcze. Ok. I tutaj taką o zwykłą łapę. A w tej ręce, to czekajcie, bo jeszcze jedną rzecz miałem mu zrobić i zaraz mi się zabraknie czasu. Już mi go brakuje. Okej. No taki bardzo słaby mi ten rycerz wyszedł, no ale co poradzić. Nie zdążyłem mu jeszcze miecza tutaj machnąć. No bardzo słaby mi ten rycerz wyszedł, no przyznaję się bez bicia, że jest po prostu słabiutki totalnie. No może nie tak słabiutki jak to. Bo to jest już dramat. No ale no generalnie... Mm, a, jest i mój. No tak w sumie jak no tak na niego popatrzeć, to aż takiej tragedii nie ma.
Chociaż mógłbym tutaj na przykład szersze nogi zrobić. Grubsze. Mógłbym. Ale nie zrobiłem. He, ten jest nawet fajny. Taki zabawny. <laughs> Ten mieczyk w ogóle w łapsi. Mnie to, nawet, mnie to nawet rozbawiło, muszę wam powiedzieć. Także, także teges. Także dałem, y, y, jest ok. A to jest... To jest jakaś kupa. I to powinno wybuchnąć. Oby wybuchło. Nie wybuchło. Więc... Łe, no ten jest po prostu amazing. Rewela. Rewelacja, no to jest, to jest rewelacja. No to bez dwóch zdań wygrywa, że to, to jest, to jest naprawdę dobra praca. Mech. Nie no, tamta była po prostu świetna. Trzeba mu to przyznać i oddać co jego, że jego yy, yy, ten, no, rycerz był naprawdę przekozaczony. Mm. Ja tutaj daję mech. To nie jest yy, na temat w ogóle, to nie jest rycerz. To jest miecz, to jest pixel art. No, mi się to tak średnio widzi. Jeżeli mam być szczery i wolno mi być szczerym, to to mi się nie widzi. Ojoj. To chyba były nogi. I na, zrobił to Overmaster, zobaczycie, zero sześć. Bo napisał na czacie wow, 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 jakie super. Ten jest nawet zabawny, więc dam nic okej. Bo po prostu mnie rozbawił, bo jest słodziaśny. Słodziaśny morderca, bo taki widzicie ma niby e, czerwone oczy i w ogóle, ale, ale jest słodki. A to jest cyklop kurczak, cyklopo kurczako coś. No przykro mi, ale to takie jest wszystko jakieś takie niedokończone tutaj. Takie słabe to to takie. Słabe to to takie. Koniec oceniania. No tamten na sto procent wygra, bo po prostu był... No tutaj... No drugie miejsce zająłem. Miło mi, dziękuję. No ale ten był <laughs> niepodważalnie. W ogóle niepodważalnie. Debeściakiem.
Dybeściak. No to zaczynamy kolejną rundeczkę. Moi drodzy. Czy on został tutaj z nami? Tak, a to ona, Grace Panda Girl w ogóle. No to kurde, powiem ci, Panda Girl, że najsowo, jestem pod wrażeniem. Jest, na, jest to naprawdę e, e, wysoki poziom budowania. The Palace created by Gobia. Gobaya. Beer. Bear. W sensie, że niedźwiedź. Czarna glina? Czarna glina. No bo brown. Zaraz zobaczę, która. Do tego oczka standardowo. No i to chyba wszystko. Aha, jeszcze te. No tak. Jeszcze te. Mm. Tak. To tak jedno przesunięcie do środka. O, tak zrobimy go. Mhm. I to tutaj na zewnątrz. O, tak. Beautiful. O jeden wyższego. Tutaj dużo czasu, a tak naprawdę budowla jest wyjątkowo prosta, więc mm, jakoś tak nie odczuwam presji czasu. Okej. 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 No i fajnie. I teraz trzeba robić mu tyłek. Oj, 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 ktoś mnie na Steamie próbuje tam coś wysyłać. Przepraszam najmocniej za odgłosy. Bęgu, bęgu, bęgu. Bęgu, bęgu, bęg. Jeszcze wyższy tyłek mu zrobimy. Taki kurna niedźwiedziowy będzie miał tyłek. I taki szczerze powiedziawszy zostawię mu o tutaj i dopiero tutaj zacznę rozbudowywać też ten, żeby miał takie trochę, wiecie, o tutaj takie lekkie, chociaż nie no. Chociaż nie, zostawię, bo to tak nawet nieźle wygląda. Okej. I tutaj okej. I tutaj. Fajnie. No i czas mu wybudować pysk. Okej.
No i mamy już taki w miarę pysk. Tu ucha ma. Aha, no i ogonek. Przecież one mają taki ogonek. Tylko bardziej chyba do góry bym go tak, tak dał. O, może tak? Hiech. Nie, to tutaj tego. O, dobra. Tutaj pasuje. No nie, no jednak to, to wgniecenie tutaj jest słabiutkie. Chyba że w ten sposób. O! Ewentualnie w ten sposób. Dobra, i tutaj o tak, może o. Jakoś to tak chyba lepiej będzie wyglądało. Żałuję, że nie mogę tych moich plakacików tutaj wstawić. Tu bym po prostu ciemniejszą. O, dał. No i fajny misiek. Czekajcie, jeszcze te ząbki. Słyszymy ząbki, panowie? Okej. Nie, no teraz to jak wiewiórka wygląda trochę. Ups, nie to. To, to, to. A tutaj nie ma sensu w takim razie tego ucinać. To bym usunął. Nie, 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 to musi już zostać. To jeszcze cała minuta została. Okej. Okej. I tu bym mu jeszcze machnął tak o. Ewentualnie bym mu zrobił po prostu brzucha takiego jaśniejszego. No jak ktoś zajrzy i zobaczy, to czemu nie? Dbałość o szczegóły jest bardzo istotną, istotną elementą. Hmm. Nie, dobra, to by było, to by było tak gówniarskie, że szok. Nie, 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 nie zrobię tego. Żartowałem. Aż tak mi jeszcze nie odwaliło. Ajajajajajajajaj, podłoże, kurde, nie zdążyłem. Szlak by to trafił. Źle. No i wygląda tak sobie, bardzo tak sobie. Więc, y, prawda, teges szpeges. No nie, nie liczę nawet na to, że to, że to cokolwiek tutaj zdziała, bo, bo to było tragiczne.
Chyba nie do końca rozumiem zamysł. Mogę, mogę się po prostu nie znać. O, on właśnie wyszedł. <laughs> Chiech. Ten jest nawet it's okay. Nawet it's okay. Nie mogę narzekać. Śmiechowy, jest trochę tak, jest trochę myszowaty. Yy, ale... Ale nawet mnie rozbawił. To mi bardziej jelenia. Deer. Daję good. Ale to mi bardziej, bardziej przypomina jelonka jakiegoś niż niedźwiedzia, chociaż jest to widać, że to jest, no... Wie, wiem, czyje to jest. To jest tej Panda Girl na prawie na pewno. No ale żeby panda nie potrafiła zrobić miśka. Chyba wybuchło było. Mhm. Mhm. Mech. Ma to kształt miśka. Pixelartowego miśka nieskończonego, więc daję mech, a nie My Eyes Are Bleeding. Oho, jaki... Mogłem faktycznie zrobić miśka pluszowego. No ale niedokończony, nie ma rączek i taki słaby raczej jest, więc daję mecha. Znaczy nie to, żebym był jakiś tam złośliwy, po prostu jest niedokończony, no oj. Aż mi go szkoda, bo w ogóle pomysł był fajny, żeby zrobić miśka pluszowego. Nie wpadłem na to. No oczywiście. Tutaj My Eyes Are Bleeding. No i o właśnie, miałem szczerą nadzieję, że wyleci z tej gry, bo, bo to bardzo takie, e, no niefajne było. A te miśki są rewelacyjne. Świetne są. Naprawdę są świetne. Bardzo mi się podoba, bardzo mi się podoba, jak to jest zrobione. mister Griefer. On ostatnio zajął też drugie miejsce, więc... A to jest spasiona mysz. Fat Mouse. No cóż, począć. No. A ten misiek jest nawet spoko. Daję jej cokejkę. Bo mnie się to nawet podobie. Jest nawet spoczko. Fajne gały oczne i w ogóle fajna morda, że ma taką lekko wysuniętą. No i kto? No i kto tym razem?
Znowu drugie miejsce, mister Griefer z tymi swoimi świetnymi miśkami wygrał. No i generalnie jak najbardziej fajnie, tylko nie rozumiem, dlaczego tak Panda, Panda Girl tak daleko, bo ona miała naprawdę świetną tą pracę, tylko że taką bardziej trochę przypominającą jelenia niż misia może. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę i do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć!